To jest filmik z, dosłownie sprzed dwóch godzin, który też jakby wprowadza i zapowiada ten jutrzejszy The Game Awards, czyli info, gdzie będzie coś o Tekkenie osiem. Mam nadzieję, że coś grubego. Special message from Harada, czyli o, specjalna wiadomość od twórcy Tekkena. Zobaczmy ten filmik. <laughs>
No, no way. Fighting games not allowed to look this good.
Tu są z reakcjami, nie? Pokazane, jak ludzie reagowali na wcześniejszy trailer.
Look at their fucking faces!
Hmm. Ale jaka jakość, co? Hmm. A filmiku. Jak jest Harada.
Oh, the Devil Jin! Yo, here it comes!
Czemu mnie nie ma? No właśnie. <laughs> I Harada trzy brody ma. <laughs>
Don't ask me for shit.
Don't ask me for shit i przerwali. Oj, to będzie piękne. Czuję, że no... jeszcze raz. Harada szef.
Don't ask me for shit.
I muzyczka wjeżdża. Ja czuję, ogólnie myślę, że jutro podadzą, albo od razu będzie to dostępne i powiedzą, że możecie się rejestrować do bety, yy, albo podadzą właśnie datę bety, beta testów. Myślę, że coś związanego z beta testami będzie, tak jak robi Street Fighter sześć. <clears throat> Myślę, że będą beta testy do Tekkena osiem, bo nie, nie ma Tekkena osiem na arcade'ach, nie będzie na arcade'ach w Azji Tekkena, więc myślę, że beta testy będą robić. Ja w ogóle też nie rozumiem tego slangu. S- Saved osiem czy Save the D osiem? Nie wiem, co to znaczy. Czemu taki slang wymyślili, taki hashtag? A, save the date. Dobra, zapisz sobie datę. A, okej. Save the date albo December eighth. Dokładnie. Ty. To jest podwójne znaczenie. Save the date, czyli zapisz datę, albo save the December eight, czyli zapisz sobie grudzień, ósmego grudnia. A? A jak dostać się do bety płatnej gry? Będzie rejestracja, tak jak masz teraz przy Street Fighterze drugą betę rejestrowaną. Wiele gier tak robi.
Że albo najczęściej robią tak, że są beta testy po rejestracji i dostajesz kod albo nie dostajesz kodu, a później na przykład po paru miesiącach są open beta testy, tak jak miałeś na przykład w Guilty Gear Strive. Ja na, w pierwszych jakichś tam beta testach czy alfa testach nie brałem udziału, bo tylko dostawało się kody, a później były o, o, open beta testy, czyli każdy mógł wejść, nie? I D N F też tak miało, tak, D N F Duel, dokładnie.